Czy zlecanie stworzenia produktu od A do Z freelancerowi, komuś, komukolwiek jest dobrym pomysłem na początku Twojej przygody z Amazon K D P? Witam Was serdecznie, moi drodzy, ja nazywam się Marcin Mudrak i w tym materiale chcę Wam coś powiedzieć. Chcę, żebyście uświadomili sobie, jak wielki błąd bardzo duża część z Was popełnia, myśląc, że zlecając wykonanie swojego pierwszego produktu na zewnątrz osobom z Fiverr, z Upwork, różnym freelancerom, powiem Wam dzisiaj, dlaczego jest to błąd, dlaczego nie powinniście tego robić, przynajmniej na samym początku swojej przygody z biznesem P O D. Moi drodzy, jeżeli nie potraficie tworzyć grafiki, nie potraficie obsługiwać Canvy, nie jest Wam po drodze ze sztuczną inteligencją, to szukacie drogi na skróty pod tytułem OK, napiszę na Fiverr do jakiegoś freelancera, zapłacę mu dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, pięćdziesiąt dolarów i on zrobi za mnie całą robotę. Czyli znajdzie dla mnie niszę, znajdzie dla mnie słowa kluczowe, stworzy dla mnie wnętrze produktu, okładkę produktu, jeszcze przygotuje e-booka do tego produktu i taki cały pakiet nam dostarczy. Jak jest dobry freelancer, to bardzo często dodaję jeszcze materiały promocyjne typu mock-upy, jakieś zdjęcia zrobione oczywiście przez A I. Jeżeli jesteś taką osobą, która no nie ma tej wiedzy, nie ma tych umiejętności, nie ma tego obycia z tworzeniem tego rodzaju produktów, to zlecając ich wykonanie komuś, kto w Twoim odczuciu się na tym zna, ponieważ no, działa na Fiverr jako freelancer, ma dużo pozytywnych opinii, ma dużo zleceń, widać to po ilości tych opinii, więc jesteś przekonany, przekonana, że ta osoba zrobi dla Ciebie genialną robotę, więc no jakby no nie ma obaw tutaj przed tym, żeby tej osobie zlecić cokolwiek. Ale i tu chciałbym powiedzieć o dwóch bardzo istotnych rzeczach. Po pierwsze, jeżeli nie wiesz, jak coś się robi, nie wiesz, jak wygląda ten cały proces, nie masz pojęcia, jak się tworzy okładkę, nie wiesz, jak się tworzy wnętrze, nie wiesz, co to znaczy dobra okładka, co to jest dobre wnętrze, nie wiesz, jak ocenić w ogóle taką pracę tego freelancera, albo nie wiesz nawet, że nie wiesz, to jest to ogromny problem, ponieważ później dostajesz coś takiego. I to jest książka, którą ja zleciłem jako pierwszą swoją książkę na Amazon K D P. Zleciłem jej kompletne wykonanie od A do Z. To jest książka z domeny publicznej, The Secret Garden Franza Burnetta. Owszem, porwałem się od razu na głęboką wodę, wydając produkt w domenie publicznej, ale, moi <laughs> drogi, moja droga, chcę Ci powiedzieć, że ta okładka kosztowała mnie pięćdziesiąt dolarów. To jest napis na brązowym tle, niebieski napis, z tyłu nie ma nic.
I ja tą okładką i tą książką byłem zachwycony. Dlatego, że ni cholery nie miałem pojęcia, jak się coś takiego robi. Wolałem to zapłacić komuś, żeby on mi dał gotowy produkt. I ja byłem z tego dumny, rozumiesz? Dumny w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Byłem z tego dumny. To jest gówno. Za przeproszeniem. Ten produkt się nie nadaje. On był zdjęty z Amazona, nie wiem, po miesiącu, po dwóch, kiedy doszkoliłem się i yy, zauważyłem, że no jednak coś tu poszło nie w tę stronę, co trzeba. I dzisiaj to oczywiście wiem. Natomiast wtedy byłem takim nieopierzonym pisklakiem i myślałem, że no książką zawojuję po prostu całą Amerykę, nie? Oczywiście nie muszę ci mówić, że tak nie było. Więc mówię ci to ze swojego doświadczenia, z wniosków, które wyciągnąłem, żebyś nie popełnił tego samego błędu. Najpierw dowiedz się, naucz się, jak się wykonuje pewne rzeczy, co się z czym je, dlaczego to działa, a to nie działa, jak twoje produkty powinny być wyróżnione, przeprowadź badanie rynku, zrób research tej konkurencji, zobacz, co oni sprzedają, czego nie sprzedają, dlaczego, co się klientom podoba, co się nie podoba i wtedy dopiero możesz taki produkt zlecić, żebyś ty miał jakiś punkt odniesienia do tego, czy ten produkt jest dobry, czy jest wykonany źle. Bo jeżeli dostaniesz coś takiego i ktoś ci powie, że to jest i ktoś ci to wciśnie, no to to znaczy po prostu, że jesteś nieopierzony jeszcze, tak? I nie masz pojęcia bladego, co na K D P się sprzedaje, nie masz pojęcia bladego, jak ten biznes wygląda, jak to powinno wyglądać ten produkt, który zleciłeś. Na zlecanie, na delegowanie tego rodzaju rzeczy przychodzi odpowiednia pora i to jest moment, w którym nie masz czasu, albo ten czas wolisz przeznaczyć na zupełnie inne zajęcia, aniżeli na tworzenie produktu, który ma dla ciebie zarabiać tam tysiąc złotych miesięcznie, ale wiesz, jak to się robi, masz portfolio produktów zbudowane, które dla ciebie zarabia, to wtedy możesz zacząć zlecać, dlatego że dokładnie wiesz, czego będziesz oczekiwać. Możesz dokładnie wypisać punkcik po punkcie wymogi dla tego freelancera. Możesz mu zrobić taką checklistę odnośnie tego, jak ten produkt ma wyglądać, czego ty od niego oczekujesz. I dopiero wtedy możesz zlecać, bo wtedy wiesz, czego oczekiwać. Tutaj możemy to porównać do takiego dowcipu o blondynce, proszę się nie obrazić, kiedy blondynka oddaje samochód do warsztatu, no i mechanik mówi: proszę pani, to nie jest taka prosta sprawa, trzeba wymienić skrzynię. Ona: skrzynię? On: i to nie jedną. No. Więc w momencie, kiedy nie masz y, bladego pojęcia na temat tego, co zlecasz, nie zlecaj, bo ludzie to mogą wykorzystać, y, twoją niewiedzę. Y, a jeżeli nawet nie wykorzystają, to zrobią to po y, linii najmniejszego oporu i dostaniesz coś, co nie jest warte twoich pieniędzy, nie jest warte tego, co za, za to zapłaciłeś, ale ty o tym nie wiesz, bo nie jesteś w stanie tego zweryfikować. Więc wiedza jest tutaj jak najbardziej kluczowa, żeby móc to weryfikować, żeby móc wiedzieć, czego oczekiwać od osoby, której się dane rzeczy zleca. I druga sprawa właśnie, o której chcę Ci powiedzieć, to to, że trzeba z takimi freelancerami potrafić rozmawiać, bo oni od razu wyczuwają, czy ktoś jest laikiem, czy ktoś jest już zaawansowanym sprzedawcą. W momencie, kiedy Ty piszesz do takiego freelancera, proszę o ofertę, czy tam proszę o stworzenie mi zeszytu w linie z okładką, na przykład o tematyce tam mm, jakiejś biurowej, albo kalendarza na rok dwa tysiące dwudziesty szósty z motywem, nie wiem, delfinów. To jest na tyle mało informacji, mm, że bardzo łatwo spełnić jest takie oczekiwania. Bardzo łatwo jest spełnić te, te twoje mm, wytyczne, które dałeś freelancerowi, bo on zrobi cokolwiek, co będzie kalendarzem na rok dwa tysiące dwudziesty szósty i będzie miał motyw delfina. Musisz mi do, musisz mu dokładnie powiedzieć, czego ty oczekujesz, że to ma być kalendarz o rozmiarze takim i takim, że ten kalendarz ma zawierać tam jeszcze inspirujące cytaty. Każdy miesiąc ma być rozpisany na konkretne dni, żeby te dni były co drugą stronę, dlatego że przy wypełnianiu takiego kalendarza może zdarzyć się to, że będzie ten pisak, marker czy długopis przebijał na drugą, co jest niepożądane, ale to musisz o tym wiedzieć ty. Jeżeli nie masz o tym pojęcia, to nie będziesz tego wiedział, wiedziała. Żeby w tym kalendarzu były wypisane wszystkie święta, w zależności od tego, na jaki rynek kierujesz swój produkt, na przykład święta wszystkie w U S A. Jeżeli taki kalendarz będzie sprzedawał w Niemczech, no to wiadomo, że to nie będzie dobre, prawda? Więc ty musisz wiedzieć te rzeczy, musisz wiedzieć, czego wymagać od tego freelancera, musisz potrafić zweryfikować jego umiejętności, jego pracę i ten efekt końcowy. A nie będziesz tego potrafił, jeżeli sam nie wejdziesz w te buty, jeżeli sam tego się nie nauczysz, jeżeli sam nie opublikujesz X produktów na Amazon K D P, jeżeli sam nie wyciągniesz wniosków z tego, dlaczego się coś nie sprzedaje, to nie będziesz potrafił tego zlecić i po prostu zmarnujesz pieniądze. Ta książka jest doskonałym przykładem, ja się dzisiaj z tego tak zajebiście śmieję, że zleciłem coś takiego, ale z drugiej strony jest to fajne, ciekawe doświadczenie, jest to nauka, jest to coś, co ci pokazuje, w którym miejscu jesteś dzisiaj. Jak patrzysz na to, co jesteś w stanie dzisiaj zrobić w kilka sekund, porównujesz sobie te, te produkty, twoje umiejętności sprzed x lat do tych umiejętności dziś i widzisz, jaki zrobiłeś postęp, progres, co udało ci się osiągnąć. Bez tego tak naprawdę i bez y, plików wnętrz, okładek moich pierwszych produktów, które mam na dysku, nie wiedziałbym, jaki progres zrobiłem, nie wiedziałbym, jak szybko i jak dużo, dużo lepiej potrafię dzisiaj projektować tego rodzaju produkty, jak to weszło w krew, jak to weszło w automatyzm pewien, jak zmieniła się też, jak zmieniło się też moje postrzeganie estetyki szeroko pojętej. To obiję sobie w ramkę i powieszę na ścianie, bo zawsze będzie to ciekawe wspomnienie, które będzie mi przypom-, przypominało właśnie o tym, o czym dzisiaj Ci starałem się powiedzieć w tym materiale. Czyli zanim zlecisz komukolwiek, cokolwiek, co ma wykonać za Ciebie, poczytaj na ten temat, naucz się tego, dowiedz się na ten temat, ile możesz, żebyś mógł czy mogła zweryfikować to, za co płacisz. Tyle ode mnie dzisiaj, dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że materiał okazał się pomocny. Jeżeli mieliście podobne przygody, podobne sytuacje do mojej, yy, które wynikały gdzieś tam z Waszej niewiedzy, podzielcie się w komentarzach. To zawsze jest inspirujące dla osób, które dopiero zaczynają, które mogą ustrzec się od tych błędów. A ja Wam życzę cudownego weekendu. Mamy dzisiaj piątek, nagrywam to dziś, w piątek, tak jak jest ten materiał publikowany. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie, Marcin Mudrak.